Joanna K. Gdaniec, praktyk biznesu, międzynarodowy trener, mówca i facylitator Momentum Method, ekspert oraz współtwórca soft marketingu, innowacyjnego modelu biznesowego, a także autorka metody Impro Sprzedaży. Powitajmy na scenie Joannę K. Gdaniec.
This is me.
Wstańcie! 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 This is me, this is you. To ja, to ty. Dzień dobry, DUOLIFE! Dzień dobry! Muszę na was popatrzeć, bo z tej perspektywy widzę was po raz pierwszy. Czy możemy się przywitać, każdy w waszym języku z wymienieniem waszego imienia? Ja powiem dzień dobry, jestem Joanna, a ty? O kurczę. Chwilę mi zajmie zapamiętanie tych imion, ale postaram się bardzo. Słuchajcie, co za niesamowity czas, co za niesamowity moment. Ja w ogóle tak się zastanawiam, kto czuje, że tutaj jest w jakiejś niesamowitej podróży, ręka w górę. A wy tam podróżujecie przez ten dzień, przez te dwa dni? Kto tutaj z nami w jakiejś podróży, słuchajcie? Okej. A może zapytam w ogóle inaczej. A kto w ogóle z was lubi podróżować? Ręka w górę i głośne ja. No, teraz to ja słyszę, że wy tutaj jesteście. No dobra, a ja mam jeszcze jedno pytanie, mogę? Jesteście gotowi? Dzisiaj będzie dużo pytań. To jest moje jakby no taka przywara zawodowa. Ja generalnie teraz mówię, ale znana jestem z zadawania pytań podobno trudnych, więc jakby wam to powiedzieć, będziecie musieli tego doświadczyć. Może być?
A to się okaże. No dobrze, a kto z was nie tylko lubi podróżować, ale także już nie raz przywiózł z jakiejś podróży konkretne doświadczenie, odkrycie o sobie albo nawet jakiś wielki skarb, który do tej pory pielęgnuje? Ręka w górę. Kto z was z podróży przywozi nowe doświadczenia, nowe odkrycia, a może nowe decyzje? Okej. Słuchajcie, bez względu na to, czy jesteś tutaj po raz pierwszy, czy przyjeżdżasz tu doświadczać DUOLIFE od dziesięciu lat, czy może dopiero weszłaś, wszedłeś na salę. Chcę ci powiedzieć, że zabiorę cię teraz w podróż. Z jednej strony będzie to podróż po moich dziesięciu latach obecności w tej społeczności, z której przywożę ze sobą dla ciebie kilka skarbów, kilka odkryć, kilka lekcji, kilka doświadczeń. Ale wierzę, wierzę, że ta sesja, wierzę, że te dwa dni, niezwykłe dni, mogą być też olbrzymią podróżą dla ciebie. Dlatego, że wierzę głęboko, że nie pojawiłeś się tutaj bez przyczyny, a podróżowanie to sprawa wewnętrzna. Zobacz, z jakiegoś powodu się tu pojawiłeś, poproszę o muzykę. Coś cię tu przywiodło, prawda? Słyszeliśmy historię, że DUOLIFE powstało z niezgody na obecne czasy, z niezgody na to, żeby ludzie nie byli w centrum uwagi, żeby ludzi traktować przedmiotowo. Powstało dlatego, żeby poprawiać standard i jakość życia każdego człowieka na ziemi. Kiedy my zakładałyśmy z Beatą Momentum Way, ono powstało dlatego i my wyruszyłyśmy w tą podróż, bo chciałybyśmy zostawić ten świat lepszym. Chcielibyśmy nadać rozpędu potencjałowi każdemu człowiekowi, każdego człowieka na ziemi. I po drodze spotkaliśmy DUOLIFE. A ty, po co tutaj jesteś? Co cię tu przywiodło? Może niezgoda na to, że nie chcesz żyć tak, jak żyłeś do tej pory. Może pragnienie, żeby uczynić czyjeś życie le- lepszym, zdrowszym, bardziej obfitym, bardziej bogatym. A może, żeby w końcu przestać tylko marzyć, snuć marzenia i zacząć je realizować. Nie mam pojęcia, dlaczego tu jesteś, ale jest jakiś powód, dlaczego się tutaj pojawiłeś. I zobacz, ta podróż nie zaczęła się wczoraj, dziesięć lat temu. To jest jakaś konsekwencja. Ty jesteś tutaj z jakiegoś powodu. Czujesz?
Bo to można tylko poczuć. Tego się nie dowiesz. To można poczuć. Po co tutaj jesteś? Co cię tu przywiodło? Uwaga! Co podczas tych dwóch dni sprawiło, że twoje serce zabiło coraz mocniej? Może pojawiła się łza, może wzruszenie, może złość. Może usłyszałeś taki cichy wewnętrzny głos: już dość, teraz chcę inaczej. Zatrzymaj się nad tym. To jest najważniejsza rzecz, którą możesz zrobić dla siebie. Widzisz, bo my najczęściej widzimy tylko to, co wokół nas i poza nami. A tak naprawdę większość rzeczy dzieje się w nas. I wiesz, kiedy my zamarzyłyśmy z Beatą, żeby uczynić ten świat lepszym poprzez nadawanie rozpędu ludziom do tego, żeby mogli marzyć i realizować marzenia. I na drodze spotkaliśmy DUOLIFE w postaci Harry'ego Pottera soft marketingu. To było moje pierwsze spotkanie, słuchajcie. Norbert, pamiętasz? Zostaliśmy zaproszeni obydwoje na szkolenie przez naszego znajomego. On powiedział, musisz poznać Norberta, to jest, jak, jak ty go poznasz, to zrealizujesz swoje marzenie. On znał moje marzenie, bo tydzień wcześniej spotkałam się z nim i powiedziałam, wiesz, ja marzę o tym, ja marzę o tym, żeby powstał taki biznes sieciowy w Polsce, który będzie stawiał człowieka w centrum, który, dla którego człowiek będzie ważny, nie tylko cyfra, nie tylko wynik, nie tylko to, ile samochodów wyjedzie, w jakich luksusach będą opływać, ale że ten człowiek będzie się czuł ważny, dlatego że będzie się rozwijał, poznawał siebie, wyruszał w coraz to nowe podróże. Słuchajcie, i to jest niesamowite, bo kiedy zaczynasz marzyć i myśleć, to do ciebie przychodzi. I przyszło do ciebie dzisiaj, do ciebie, do ciebie, do ciebie, do ciebie DUOLIFE. Po co zapukało do ciebie DUOLIFE? Ono jest odpowiedzią na to, o czym myślałeś, na to, o czym marzyłeś. Bo ja siedzę z tym znajomym na kawie, rozmawiamy o tych naszych marzeniach, o tym, jak zawojujemy świat i uczynimy go lepszym. I wiecie, kto do niego dzwoni? Wiecie, kto do niego dzwoni na telefon? Norbert Janeczek. I on odbiera i mówi, nie uwierzysz, Norbert, ale ja siedzę tutaj z taką dziewczyną, ty musisz ją poznać, bo wy chcecie stawiać na człowieka w centrum, chcecie go przede wszystkim rozwijać, bo wiecie, że jak on urośnie, to biznes urośnie i ty musisz ją poznać, to jest Joanna Gdaniec. Wiecie już, że byłam w ciąży. I się spotkaliśmy u niego na szkoleniu i to była taka dziwna sytuacja. Nie wiem, czy Norbert pamiętasz, ale poszliśmy na obiad, w trójkę, w trójkę poszliśmy na obiad.
I od pierwszego wejrzenia my mieliśmy taki flow z Norbertem. My tak czuliśmy, o czym chcemy rozmawiać, o czy, co chcemy budować, dlaczego ten człowiek w tym biznesie jest taki ważny, że ten znajomy po pięciu minutach, no dobra, po dziesięciu mówi, a co ja tu tak sobie będę sam siedzieć, to ja już pójdę, a wy zostańcie. I tego znajomego z nami już nie ma. Ale my jesteśmy. I wtedy wyruszyła, wyruszyliśmy w podróż. Ale wiesz co? Żeby wyruszyć podróż po nowe, musisz porzucić stare. Musisz porzucić ten brzeg, do którego jesteś tak przywiązany. Być może to jest brzeg twoich przekonań. Nie umiem, nie dam rady, nie da mi się. Co ktoś o mnie pomyśli? Może to jest brzeg opinii twoich znajomych. Może to jest brzeg, kiedyś mi się nie udało, ludzie mi mówili nie. Jeśli chcesz wyruszyć na ocean swoich marzeń, musisz mieć odwagę stracić z oczu brzeg. Słyszysz? Musisz mieć odwagę stracić z oczu brzeg. Kto mnie słyszy? Nie. A kto jest na to gotowy? Bo wiesz, kiedy my siedzieliśmy tam w tej restauracji dziesięć lat temu, to my wiedzieliśmy, że wyruszamy w długą podróż. I wielu ludzi już nie ma w tej podróży. Wiecie dlaczego? Tylko dlatego, że większość z tych osób, których nie ma tutaj, którzy gdzieś postanowili się odłączyć, którzy potraf- postanowili, że zaczną znowu coś innego, miało przekonanie, że wszystko musi zadziać się szybko. W tu i teraz. Najlepiej w ciągu roku, żeby stać się milionerem. Przez trzydzieści lat w robocie swojej nie zarobili pół miliona, trzysta tysięcy, dwieście, ale chcą w rok zrobić milion. A ja chcę ci powiedzieć i mam wiadomość do tych wszystkich osób, że większość z nas przecenia, co może zrobić w jeden rok, ale nie docenia tego, co może się wydarzyć w dziesięć lat. Czy ty widzisz, co się tu dzieje? Czy ty widzisz, co się tu dzieje? Jaki to jest kosmos możliwości, ile tu jest rzeczy możliwych dla ciebie, dla twoich znajomych, dla ludzi, których jeszcze nie znasz? Kto to widzi? Ale wiesz co? Dużo było mówione, że nie mamy czasu, że czas jest najważniejszym aktywem. I tak, to jest prawda. Ale ja chcę ci powiedzieć, że to jest też iluzja, bo większość ludzi zachowuje się tak, jakby tego czasu było nie wiadomo ile. Kto wie, o czym mówię? Kto to widzi?
A wiecie, kto wygrywa w tym biznesie, w swoich marzeniach? Wiecie, kto sprawy do, doprowadza do końca, kto osiąga rezultaty? Kto chciałby to wiedzieć? Ten osiąga, który rozumie, że liczy się dziś. Bo my siedząc tam, w tej restauracji i rozmawiając o idei człowieka w centrum uwagi, o soft marketingu, wtedy to się jeszcze tak nie nazywało, zrozumieliśmy, że nie możemy tylko rozmawiać, że nie możemy tylko snuć marzeń, tylko możemy, musimy zrobić coś tu i teraz. No i Norbert poszedł do zarządu. Resztę historii znacie. Opowiedziała ją wczoraj Beata. Ale tak to się zaczęło. A ty, co zrobisz dziś? Nie jutro, dziś. Kto czuje, że DUOLIFE i ta szansa, która cię tutaj otacza, jest naprawdę dla ciebie i może być rozwiązaniem na wiele twoich problemów, wyzwań, bolączek, ale tych, tych marzeń, o których na razie jeszcze się boisz mówić. Kto to czuje, kto to widzi? Ręka w górę i głosne, głośne ja. No nie, nie, tak to my nie pogadamy. Jeszcze raz, kto czuje, że ta możliwość rzeczywiście może zmienić twoje życie raz na zawsze? Ręka w górę i głośne ja. A kto już wczoraj z was zdecydował, że będzie w tym tysiącu milionerów, które w ciągu dziesięciu lat staną na tej scenie, a może nawet na większej, na, na, w całym świecie? Kto zdecydował z was? Tak na serio pytam. To liczy się dziś. Liczy się dziś. Jak zrozumiesz potęgę dziś, to wyjmiesz telefon, zadzwonisz do tego, kogo trzeba, zaprosisz jak najwięcej osób na to seminarium jeszcze w następny, na następny T F T. Jeszcze dziś. Kto jest gotowy porzucić ocea-, wyruszyć na ocean i porzucić brzeg? Kto to jest gotowy zrobić? Ręka w górę. Liczy się dziś. I wiem, że powiesz, że może jutro i że wczoraj był lepszy moment, bo dzisiaj to może jesteś niewyspany. Ale mam wiadomość dla wszystkich tych, którzy uważają, że wczoraj było lepiej, że mógł zacząć to cztery lata temu, pięć lat temu. Widziałam wielu z was, którzy przychodzili do nas na stoisko Momentum i mówiło, kurczę, przespałem tyle lat. Przychodzę, zacznę jeszcze raz. Jejku, czemu ja tego nie zrobiłam przez dwa ostatnie, dwa, trzy ostatnie lata? A ja ci chcę powiedzieć, zostaw już to.
Jest takie powiedzenie, które pierwszy raz usłyszałam od Norberta. Najlepszy czas na posadzenie drzewa był dwadzieścia lat temu. Drugi najlepszy czas jest teraz. Do kogo wyślesz es em es-a, że zadzwonisz w przerwie, bo masz mega wiadomość? Z kim się umówisz na spotkanie tuż po T F T? Dzisiaj, nie jutro. Kto z was się umówi na konsultację z osobą, która was tu zaprosiła, żeby poznać te możliwości i to, jak można zacząć działać? Tak osiąga się niemożliwe. Tak osiąga się sukces. Twój sukces. No to kto wyciągnie teraz telefon i za-, zapisze es em es-a do kogoś, kogo chce zaprosić na T F T? Teraz jest ten czas. Teraz! Będziesz w przerwie mógł to zrobić. Tylko czy się odważysz? Kto się odważy? I opowiem Ci jeszcze o takiej jednej lekcji, którą zabieram z tej dziesięcioletniej podróży. Bartosz wczoraj powiedział, że droga jest ważniejsza niż cel. I ja głęboko w to wierzę. Przez te dziesięć lat wydarzyła się masa rzeczy, które, uwierzcie mi, naprawdę były niewspierające, które mogły podciąć skrzydła i spowodować, że tego miejsca na ziemi, tej planety DUOLIFE by już nie było. Więc mam dla ciebie taką wiadomość, jeśli chcesz zrealizować tu swoje plany i marzenia, musisz je mieć bezwzględnie, ale bardziej musisz się zakochać w drodze. Musisz zakochać się w podróżaniu, w podróżowaniu, w tym wewnętrznym, w tym niewygodnym często, w potykaniu się, w słyszeniu nie. W tym, że ktoś ci powie, dołączam się dziś, a jutro zrezygnuję. Musisz się zakochać w tej drodze. Bo kto lubi podróżować, bardziej niż dojdzie dalej niż do celu. Kto z was zauważył, że na samym początku DUOLIFE, kto jest z nami od początku? Ręka w górę, wstańcie proszę. Czy ktoś z was słyszał o celu i marzeniu Łukasza Godynia na samym początku la-, y, DUOLIFE, że za dziesięć lat tu będzie tysiąc, e, tysiąc milionerów? Nie, dlatego że wtedy były inne cele. Ale kiedy idziesz, kiedy się rozwijasz, kiedy siebie poznajesz, kiedy wstajesz po upadku, kiedy otrzepujesz swoje skrzydła i lecisz dalej, zaczynasz bardziej w siebie wierzyć, zaczynasz mieć większą pewność siebie i zaczynasz odkurzać swoje marzenia, które zakopałeś gdzieś głęboko. Bo my dorośli nauczyliśmy się nie marzyć, tylko zakopywać nasze marzenia głęboko pod powierzchnią ziemi. Kto to zauważył?
I kiedy zakochasz się w podróży, kiedy wyruszysz krok po kroku, krok po kroku, chcę ci powiedzieć, że odkryjesz te marzenia, które są twoje prawdziwe, bo twoich prawdziwych marzeń być może jeszcze nie widzisz, bo są przykryte strachem, wątpliwościami i niepewnością. Ale chcę ci powiedzieć, że jeśli wyruszysz tą drogę, odkryjesz to marzenie. Często słyszę, że ja jeszcze nie wiem, co jest twoim marzeniem. I to jest okej. Więc wyrusz w tą drogę i potraktuj ją jako drogę do twoich marzeń. I tak ona musi być wyboista, bo jeśli idziesz na szczyt, nie dziw się, że masz pod górę. Jeśli idziesz na szczyt, nie dziw się, że masz pod górę. I chcę ci powiedzieć, że w tej drodze spotka cię wiele niesamowitych wydarzeń, ale będą też takie, które będą testować ciebie i twoją gotowość do tego, żeby przestać żyć rutyną, do tego, żeby przestać żyć przeciętnie, do tego, żeby zacząć realizować swoje marzenia. I chcę ci powiedzieć o takiej jednej mojej niewygodzie, bo my czasem patrzymy na niewygody i na potknięcia jak na coś, co ma nas złamać. A tymczasem chcę ci powiedzieć, że ja kiedyś, jako mała dziewczynka, straciłam słuch. Nie słyszałam. I skracając tą historię, chcę ci powiedzieć, że gdy nie, gdyby nie tamto wydarzenie, gdyby nie to, że naprawdę doświadczyłam, co to jest nie słyszeć, nigdy w życiu nie nauczyłabym się słuchania, które powoduje, że ludzie otwierają na mnie swoje serca, że są gotowi powierzać mi swoje prawdziwe wyzwania, problemy i troski, a ja dzięki temu mogę dla nich znaleźć najlepsze rozwiązanie. Chcę ci powiedzieć, że to doświadczenie, które było trudne i niewygodne, związane z bólem i z cierpieniem, spowodowało, że stworzyłam swoją unikalną metodę sprzedawania, w której nie gadam, lecz słucham, a ludzie sami się sprzedają. Dzięki tej metodzie byłam gotowa razem z zarządem DUOLIFE i z Momentum Way usłyszeć potrzeby, pragnienia wielu ludzi i przenieść to dzięki możliwościom, które daje DUOLIFE do rzeczywistości. Tylko dlatego, że musiałam się nauczyć słuchać inaczej. Nie mogłam słyszeć fizjologicznie, ale mogłam włączyć do tego słuchania serce, uważność, oczy.
I to sprawiło, że dzisiaj, jak z kimś rozmawiam, to moja uważność głównie koncentruje się na słowach, które słyszę, emocjach, które czuję, a ten człowiek zaczyna się czuć bezpiecznie. I ja nie wiem, z jakimi wyzwaniami, trudnościami ty się dzisiaj mierzysz, ale chcę ci powiedzieć jedną rzecz i zadać jedno pytanie. A co jeśli to wszystko, czego doświadczasz, właśnie prowadzi cię do tego, co potrzebujesz najbardziej? A gdyby tak przyjrzeć się, kim się staniesz, jak przejdziesz tą, tą niewygodę, jak przejdziesz ten dyskomfort, jak poradzisz sobie z tym wyzwaniem, to to przygotuje cię na realizację największego marzenia twojego życia. Jak do tego podejdziesz? Kto czuje, że właśnie się budzi jego serce? Kto czuje, że bardziej zaczyna być blisko siebie? Widzisz, kiedy zaczynasz, być może od początku, ten biznes, to wiem, że przerażające jest to, że to jest długa droga, że trzeba zrobić odpowiednie rzeczy, nauczyć się, pokonać trudności. Ja to rozumiem. Ale wiesz co? Ja zobaczyłam w trakcie tej podróży, że wystarczy zrobić to metodą krok po kroku. Spójrz teraz na jakiekolwiek miejsce w tej sali, do którego chciałbyś dotrzeć. Jakiekolwiek. Takie, które ci przychodzi do głowy, które może niektórzy chcieliby się znaleźć na scenie, może niektórzy chcieliby się znaleźć na tej scenie, może niektórzy chcieliby pójść po wybiegu. Popatrz sobie na to miejsce. I wstań teraz, proszę. Wstań teraz. I mam do ciebie tylko jedną prośbę. Być może jeszcze nie wiesz, jak tam dojść. Kto z was ma takie uczucie? Jezu, jak ja mam się znaleźć na tej scenie? Ja nigdy nie będę tacy jak oni. Jak ja mam przejść tam do przodu? Tam jestem na końcu. Jak mam się znaleźć w sektorze menadżerskim, dyrektorskim, prezydenckim? A ja mam do ciebie tylko jedną prośbę teraz. Czy możesz zrobić, czy widzisz przed sobą pierwszy krok, który możesz zrobić? Czy widzisz pierwszy krok? Kto z was widzi pierwszy krok? Czy możesz go postawić w tym kierunku, do którego chcesz dojść? Jeden krok. Do ki- jeden, nie dziesięć, jeden. Możecie teraz zrobić ten jeden krok? Zróbcie go.
Słuchajcie, i to wystarczy. Każdego dnia zrobić jeden krok. Każdy z was to potrafi. I pokażę wam, co się zadzieje. Jak będziecie chodzić tak krok po kroku, krok po kroku, to codziennie nie będziecie widzieć różnicy, ale kiedy będziecie tak iść dalej, krok po kroku, krok po kroku, nic się nie zmienia. A jak kiedy się obrócicie, wszystko będzie inaczej. Krok po kroku. I wiesz co? I chcę ci powiedzieć taką jedną rzecz. Krok po kroku to najlepsza strategia, jaką znam. Jeśli tylko z nią wyjdziesz, chwycisz swoje serce, wyrzucisz je daleko pod siebie, przed siebie i będziesz za nim szedł krok po kroku. Wszyscy będziemy bić ci brawo, stojąc przed sceną i gratulując, że nie zrezygnowałeś. Czekam na ciebie na tej scenie, bo to jest twoje życie!
It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive.
Wielkie brawa!
My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way.
Joanna Gdaniec, trenerka międzynarodowa.
I just wanna live while I'm alive.
Wielkie brawa!
It's my life.